Witaj, mój świecie, witaj, przyjacielu. Przytul siebie. Przytul swoje słowa, myśli i działanie. Pomyśl sobie, jaka jest twoja komunikacja z innymi. Nie snuj założeń. Znajdź odwagę, by zadawać pytania i wyrażać to, czego naprawdę chcesz. Komunikuj się z innymi tak wyraźnie, jak to możliwe, aby uniknąć nieporozumień, smutku i dramatu. Dzięki jednej myśli możesz całkowicie zmienić swoje życie. Wyraź swoje emocje i uczucia słowami. Wyznacz swoje granice. Umiej powiedzieć nie albo tak. Pomyśl sobie, jak wygląda twoje życie, gdybyś potrafił właściwie komunikować się i wyrażać swoje emocje. Dobra, otwarta, uczciwa komunikacja jest tak samo ważna, jak każde wyzwanie. To pomaga w pracy. Pozwól sobie być otwartym i szczerym. Bądź otwarty wobec siebie, a wtedy otworzysz się wobec innych. Poczuj to piękno w sobie. Czy jesteś szczery z sobą, by otworzyć się na swoje potrzeby i pragnienia? Nie ukrywaj swoich uczuć ni pragnień.
Poczuj to piękno w sobie, a doświadczysz pełnego potencjału tego, czym naprawdę może być związek, komunikacja z innymi ludźmi. Poczujesz, na co tak naprawdę zasługujesz. Porzuć potrzebę posiadania racji. Bądź szczęśliwy. Rozważ, czy tak naprawdę warto walczyć, że masz rację. Pamiętaj, że ostatecznie świat potrzebuje więcej kochających, otwartych, wyrozumiałych ludzi, a nie krytyków. Słuchaj sercem, nie uszami. Słuchaj innych. Naucz mnie, mój świecie, słuchać. Pamiętaj, że słuchanie to sztuka nawiązywania kontaktu z drugą osobą, dzięki czemu możesz w pełni zrozumieć, co ona myśli, co ona czuje. Wysłuchaj ich energię, emocje i mowę ciała i użyj swojej intuicji. Otwórz się na miłość, na dobro, na przyjaźń, na pewność siebie, na wewnętrzny spokój. Pomyśl, jak dzisiaj zaczniesz relację z innymi i podziel się tym z nami.
Niech się dzieje i darzy wszystko, co najlepsze jeszcze przed Tobą.